Kadencja Rady Seniorów będzie trwała 5 lat, więc w zasadzie tyle co kadencja Sejmiku Województwa Opolskiego. Jeżeli chodzi o harmonogram prac, to po zakończonym naborze kandydatów zespół powołany przez pana marszałka oceni te kandydatury. Zespół będzie się składał zarówno z przedstawicieli środowiska senioralnego, z przedstawicieli urzędu, jak i przedstawicieli organizacji pozarządowych. I planujemy, że na przełomie lipca, sierpnia te kandydatury zostaną ocenione, tak aby we wrześniu bieżącego roku Rada Seniorów już mogła rozpocząć swoją działalność. Jeżeli chodzi o zgłaszanie kandydatów, przyjęliśmy formularz tradycyjny, papierowy. Ten formularz jest w dokumentach, które Państwo dostali. Formularz jest zupełnie prosty. Seniorzy mają przedstawić swoją sylwetkę, to czym chcą się pochwalić, gdzie działają, bo często to są przecież osoby, które już są aktywne w swoich środowiskach lokalnych. No i przez pryzmat tego doświadczenia, jak i pewnej koncepcji, jakby widzieli w ogóle rolę Rady Seniorów, co chcieliby przeprowadzić, jakie inicjatywy w tej Radzie Seniorów, zespół będzie dokonywał oceny tych kandydatur.
A gdzie jest formularz?
Formularz jest załącznikiem do ogłoszenia, także komplet dokumentów tutaj myślę, że Państwu... Tak, dzisiaj już ogłoszenie zostało opublikowane w BIP-ie, więc komplet dokumentów jest dostępny.